Nagrywamy, popatrz, chyba już lecimy. Tak, bo już się ruszam tak dziwnie, to okej, to się szeleści.
Tak, jest to.
Próbujemy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Pasy mędy. Filmy. Dobra. <laughs> To jest trudne właśnie, bo to się.
<laughs> Widzisz, że nie jest łatwo? Dobrze, dobrze, jest, jest. I a, Boże, nie, tutaj nie, bo teraz nas będzie przepalać w tą stronę, nie?
Teraz tak, no.
Ventor o rewolucji w przemyśle. Przemysław Kamiński, związany ze światem przemysłu od ponad 20 lat. Początkowo menedżer produkcji, obecnie jako specjalista nowych technologii w obróbce plastycznej blachy. Na miejscu pasażera jego gość w interesującej rozmowie o aktualnych trendach w przemyśle, życiu innowacyjnych firm, sukcesach oraz wyzwaniach dla firm produkcyjnych.
Dzień dobry, Przemysław Kamiński, firma Ventor. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą, tak jak wspominałem wcześniej, ruszyliśmy z programem na naszym kanale YouTube, na którym będę zapraszał ciekawych gości i będziemy rozmawiać sobie o przemyśle, o biznesie, o życiu. Dzisiaj pierwszy odcinek, także wybaczcie nam wszystkie niuanse, które się pojawią, dziwne rzeczy po drodze, bo robimy to pierwszy raz. Natomiast do pierwszego odcinka i na pierwszy raz zaprosiłem naszego operatora, który jest odpowiedzialny za to, bo w tym zespole, który tworzy ten program na kanale YouTube, są trzy osoby. Jestem ja, Patryk Orlański i Karolina. Karolina nas wspiera z biura, a Patryk jest dzisiaj ze mną, jest moim dzisiejszym gościem pierwszego odcinka. Także cześć Patryk, cześć, cześć, cześć.
Dzień dobry, witam, cześć. Hej.
Patryk jest naszym operatorem, naszym człowiekiem od kamery i zawsze jest po drugiej stronie kamery. Dzisiaj wyjątkowo jest z nami tutaj w moim samochodzie, bo akurat dzisiaj to robimy z samochodu i najczęściej chyba będzie z samochodu, bo wtedy mamy najwięcej czasu. Patryk jest operatorem, jest twórcą z nami tego kanału. Natomiast na co dzień Patryk, tak jak wspominałem, jest z drugiej strony kamery i nas kameruje, także wszystkie nasze na kanale filmy, które oglądacie, to właśnie on. Patryk, opowiedz coś o swojej pracy, opowiedz w ogóle, jak to się stało, że ty jesteś po drugiej stronie kamery, a ja muszę być z tej strony kamery. Słucham cię uważnie.
Właśnie nie wiem, jak do tego doszło i generalnie trochę się też stresuję tym, bo naprawdę mam bardzo, bardzo rzadko okazję, aby występować przed kamerą. No, dzięki temu krokowi, który dzisiaj robimy, na pewno mam nadzieję, że to po prostu szybko się zmieni i będę dużo częściej właśnie przed samą kamerą.
<laughs> Nie odpuszczę ci, będziesz częściej z tej strony, zobaczysz.
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę z tego, też to jest jakby no, wyzwanie duże, więc jak najbardziej trzeba to robić. No, jeśli chodzi o mnie, to zajmuję się przede wszystkim produkcją filmów profesjonalnych, dynamicznych, nowoczesnych i angażujących filmów dla przemysłu. Przede wszystkim przemysłu samochodowego, ale również przemysłu szklarskiego. I jest to jakby 95% właśnie jakby filmów, o których przemysł.
Ogólnie przemysł, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Skupiam się właśnie bardzo, bardzo mocno na przemyśle.
Działam w branży już od ponad 3 lat, a doświadczenie mam bardzo duże, ponieważ tak naprawdę filmem interesuję się od wielu, wielu lat. Myślę, że to już są tak gdzieś od około 7-8 lat nawet, także
Młody człowiek 7 lat filmami się zajmuje, nie? To jest też, a powiedz, ten pierwszy film, powiedz mi, jak to było z tym twoim pierwszym filmem. W ogóle skąd to się wzięło? Bo wcześniej przed naszym spotkaniem powiedziałeś mi, że ten pierwszy, przełomowy był ten pierwszy aparat, który tato ci kupił, tak? To ten...
tak, zgadza się. To było, myślę, już nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to był właśnie Nikon D90, czyli pierwsza lustrzanka, która miała możliwość nagrywania filmów.
A.
Wtedy jeszcze w jakości HD, czyli 720p. I pamiętam, bo wcześniej dużo interesowałem się fotografią, robiłem wiele zdjęć i tak dalej. I tato, jak był w Stanach, kupił mi ten aparat, no i od tego wszystko się zaczęło. Na początku nie używałem tych funkcji, ale potem w ogóle odkryłem, że ta funkcja jest. Nie wiedziałem jeszcze wtedy.
Okej, czyli interesowałeś się zdjęciami i nagle cyk, coś strzeliło, jedziemy z filmami, tak?
Tak, zdjęciami wtedy, dokładnie. Zgadza się właśnie. I na początku po prostu z kolegami zaczęliśmy nagrywać jakieś dziwne, śmieszne filmiki.
Okej. Pamiętam, byłeś wtedy w liceum, pamiętam te twoje filmy pierwsze śmieszne.
Także właśnie.
Tak a propos, dzisiaj już nie są takie śmieszne, natomiast tak, są, tak, już trochę inaczej.
Tak. Tak, już teraz się bardzo, bardzo mocno zmieniły. Zresztą
I ludzie na tych filmach też się zmienili, bo to już po liceum też trochę lat minęło, nie?
zgadza się. Zgadza się, to właśnie były czasy licealne, także wtedy po prostu przez te 2-3 lata w liceum robiliśmy te filmy, jakiś tam filmik studniówkowy i tak dalej, po prostu różne rzeczy, łapaliśmy doświadczenie, bawiliśmy się po prostu, to była nasza pasja, mieliśmy dużo wolnego czasu.
Mhm. Jasne.
No i tak potem przyszedł jakby czas, żeby zdecydować o następnym kroku właśnie, czyli o studiach.
Okej.
Po liceum poszedłem do szkoły, do Krakowskiej Szkoły Filmowej, gdzie przez ponad 2 lata studiowałem na kierunku operatorsko-montażowym.
Okej.
No i ten czas bardzo dobrze minął. Mieliśmy wiele, po prostu, wiele, wiele zajęć, wiele...
Przestań, tam studia Kraków pewnie cię bardziej interesowało jak te studia wtedy.
Oczywiście, no świetnie się mieszkało, naprawdę jeden z najlepszych czasów.
<laughs> Okej, no to fajnie. A powiedz mi, a skąd w ogóle ten pomysł i jakby pomysł na produkcję filmów dla przemysłu, tak? Bo to jest, bo o tym ten mój program, ten nasz program wspólny ma tutaj za zadanie mówić. Powiedz mi, skąd pomysł na przemysł? Jak to się zaczęło, że ty trafiłeś z tego aparatu D90, który ci tato kupił, do momentu przez te studia oczywiście, tak? Przez tą całą twoją praktykę, jak to się stało, że trafiłeś w tym przemyśle, nie?
Tak.
No w ogóle, wiesz, można różne rzeczy robić, dużo ciekawsze obiekty fotografować i filmować, natomiast ty powiedziałeś, dobra, nie, ten przemysł, tak?
Oczywiście.
Czy jakiś był inny powód temu?
Jako filmowiec na początku robiłem bardzo dużo różnych rzeczy, to były no, wszystkie tematy praktycznie jakby ruszałem i właśnie do przemysłu jakby zainspirowałem się mocno na targach Euroblech, które były ponad 2 lata temu. Wtedy nagrałem pierwsze filmy dla klientów na targach, takie szybkie, dynamiczne zwiastuny z targów.
Mhm.
Bardzo mi się to spodobało, no i zaczęliśmy po prostu podejmować pierwsze kroki, pierwszą współpracę. Były filmy korporacyjne, filmy z eventów, nagrywaliśmy też różne filmy referencyjne i przez te ostatnie prawie że 3 lata Po prostu skupiłem się tylko i wyłącznie tak na przemyśle właśnie, na filmach przemysłowych.
Okej. Świetnie.
A przede wszystkim dlatego, że bardzo, bardzo interesowały mnie nowoczesne technologie i było to świetne, po prostu dzięki temu mogłem się bardzo dużo uczyć o tych technologiach, poznawać nowinki, najnowsze trendy. Do tego bardzo też podobały mi się podróże, ponieważ działam właśnie mocno, mocno w ogóle w Europie. Tak też się jakby promuję jako freelancer, który działa w Europie, obsługuje różne firmy i europejskie, i też zagraniczne, jeszcze na przykład z Azji i z USA.
To też właśnie moje kolejne pytanie ku temu zmierzało, bo właśnie wiem, że dużo podróżujesz, bo kiedy do ciebie nie zadzwonię, czy Patryk, potrzebujemy na szybko film, Patryk jest gdzieś, gdzieś i to gdzieś jest najczęściej bardzo daleko. Dużo podróżujesz i teraz powiedz mi, bo tych zleceń jest tam dużo za granicą. To są te zlecenia, które nabyłeś na tym Euroblechu, rozumiem, tak? Czy to były jakieś inne kanały?
To znaczy właśnie jakby wszystko od tego Euroblechu się zaczęło.
Mhm.
Tam miałem na początku kilku klientów.
Okej.
Jak już zacząłem robić więcej tych filmów, odezwało się więcej firm, zacząłem też się promować, więc jakby pozyskałem wielu, wielu klientów, no i dla nich właśnie działam.
Okej. Mhm.
I no jakby najwięcej, tak powiedzmy, to jest właśnie w Europie zleceń.
Okej. Powiedziałeś, że się promujesz, powiedz mi, gdzie można cię znaleźć, tak a propos, bo jak mamy tą możliwość, nasz program, możemy się trochę podpromować.
Oczywiście, że tak.
Gdzie cię znajdą ci, co są po drugiej stronie tej kamery dzisiaj?
Oczywiście. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na pewno na kanał YouTube w pierwszej kolejności.
Mhm.
Jest to kanał, który nazywa się Reset Brave Projects, Videos for Industry.
Ja też zachęcam, ale wracając do tych twoich podróży, bo dużo podróżujesz, więc co, gdzie następna podróż? Zdradź tutaj nam, gdzie jedziesz dalej, jakie najbliższe zlecenia przez najbliższe 3 miesiące?
Znaczy teraz... Na pewno teraz będą dwa wyjazdy do Włoch, będą na przykład dwa, myślę, że nawet trzy wyjazdy do Niemiec. Do Francji na pewno jeden raz, możliwe, że jeszcze dwa w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Jest takich też ciekawostek i czymś, co mnie bardzo, bardzo cieszy mocno, to to, że będę też w lipcu leciał do Tokio na tydzień na targi. Będę nagrywał tam filmy dla swoich klientów właśnie w Japonii.
Wow.
I planuję też tam w ogóle zostać tak przez około 2, 3, nawet 4 tygodnie, aby do tych samych firm oraz mam nadzieję nowych nagrywać filmy referencyjne, korporacyjne oraz szeroko pojęty po prostu content marketing, content video, tego typu rzeczy.
Mhm.
Także szykuje się bardzo, bardzo dużo podróży.
No to fajnie, tego Tokio to ci troszkę zazdroszczę, bo jak wiesz, bywaliśmy nawet razem w Azji. Tą Azję już trochę objechaliśmy, wspólnie również, natomiast no w Tokio i w Japonii jeszcze nie byłem, także super, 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 super info. Fajnie, że aż tam dociera człowiek z Polski, słuchajcie. Wracając do tematu referencji, bo wspomniałeś, że tam będziesz próbował pozyskać klientów na filmy referencyjne. Co sądzisz o tych filmach referencyjnych, których ostatnio zrobiłeś wiele również dla nas i dlaczego warto je, powiedz może, dlaczego warto je mieć w swoim portfolio jako firma, jako klient, taki jak my, jak firma Ventor. My też te filmy referencyjne Patrykowi zlecamy, natomiast powiedz, dlaczego warto je mieć i skąd ten pomysł na te referencje?
Jasne. No, jeśli chodzi o referencje, to myślę, że to jest taki najlepszy w ogóle i jedna z najefektywniejszych form filmów, szczególnie dla przemysłów, ponieważ są bardzo, bardzo wiarygodne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład często oglądamy reklamy w telewizji i jakby te filmy referencyjne od takich klientów prywatnych nie są za bardzo przekonujące. Wydaje nam się, że to jest reżyserowane. A w filmach referencyjnych dla przemysłu jest to całkowicie odwrotnie. I jest to jakby taka właśnie najskuteczniejsza forma, żeby pokazać, przedstawić w dynamiczny, nowoczesny i angażujący sposób opinię zadowolonego klienta o naszym produkcie.
Okej.
W takim filmie mamy pokazaną firmę, najczęściej w ujęciach na przykład z drona. Przedstawieni są osoby, które na przykład zarządzające w tej firmie, czy operatorzy maszyn.
Mhm.
Wszyscy są podpisani, udzielają wywiadu do kamery, więc jest to bardzo wiarygodne. No i co najważniejsze, najbardziej jakby bardzo mocno zachęcające do właśnie jakby, nie wiem, zainteresowania się tą maszyną, ofertą, produktem.
Okej.
Więc według mnie jakby to jest właśnie, i też sami klienci po prostu bardzo często pytają się o te referencje i właśnie jakby też skupiam się mocno na tym i coraz więcej właśnie zaczynam takich filmów kręcić, ponieważ widzę, że są po prostu jakby najskuteczniejsze.
Tak. Mhm. Okej, Patryk, dzięki Ci za masę fajnych informacji, bardzo ciekawych, pozytywnej energii.
Dziękuję bardzo również.
Życzę Ci dużego powodzenia w biznesie w Azji i tam w tym wspomnianym Tokio. Pozdrów od nas Japonię.
Na pewno pozdrawiam.
Natomiast Wam, drodzy widzowie, bardzo, bardzo dziękuję za uwagę i słuchajcie, zachęcam do tego, żeby nas subskrybować na kanale YouTube, żeby śledzić naszą firmę na naszych social mediach. Jesteśmy naprawdę aktywni i do tego Was już z tego miejsca zapraszamy. My z Patrykiem będziemy dalej działać. Jesteśmy w Opolu, więc w Opolu mamy dwóch gości, z którymi przeprowadzimy ciekawe rozmowy. Już za chwilę się z nimi będziemy spotykać i wspólnie będziemy te filmy dokręcać. Zapraszam Was, social media, Facebook, Instagram, Twitter, wszędzie, we wszystkich nas znajdziecie. Natomiast Wy już dzisiaj klikajcie na kanale Ventor, wpiszcie sobie w YouTube Ventor Maszyny, wyskoczy Wam firma Ventor, zróbcie subskrypcję. Po takim subie będziecie informowani o naszych przyszłych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy Was i do zobaczenia.